Dzień dobry kochani, dzień dobry. Mamy środek tygodnia. Środa. Jutro tłusty czwartek, ale się cieszę, najem się faworków. No a może pączka jakiegoś też zjem, yy, ale wolę faworki. To jest taki właściwie jedyny czas w roku, kiedy faworki można spotkać w takich paczuszkach w Lidlu. One się pojawiają, są bardzo dobre, ja je bardzo lubię. Nie są takie tanie, ale no dobre, dobre. Więc może jutro uda mi się z samego rana podjechać i jeszcze je złapać. <laughs> Albo jakiegoś pączka przynajmniej. Mm. Yy, aż mi się już zachciało dzisiaj, ale nie, nie. Yy, także poczekam do jutra, nie? Trzeba ćwiczyć silną wolę, trzeba wytrzymać. Yy, mówią, że jak się chce słodkiego, to pasożyty szaleją, bo nie mają do, dostępu do cukru i, i się domagają. Więc tak, no pasożyty mamy wszyscy, jest to flora bakteryjna, która przeważnie jest w jelitach, jest też w naszych gdzieś tam narządach rodnych, w żołądku i no, no wszędzie są, one spełniają do, dobre funkcje pod warunkiem, że nie ma jej przerostu, tak zwanej przerostu kandidy. Wtedy się zaczynają problemy. Jelita, jak wiecie, albo i nie wiecie, to nasz drugi mózg i one są odpowiedzialne za bardzo, bardzo dużo funkcji. Zresztą każdy organ jest odpowiedzialny za wiele funkcji yy, i każdy jest potrzebny i bez właściwie żadnego żyć się nie da. No tam może częściowo można coś tam usunąć, ale to i tak jest życie yy, na połowicznym jakby takim yy, trybie. No ale no zdarza się, że niestety trzeba coś tam usunąć w naszym organizmie, bo jest chore. Ale bądźmy dobrej myśli, mamy wszystko. Yy, yy, ogólnie rzecz biorąc, jesteśmy wyposażeni doskonale jako te, yy, ja bym powiedziała, że bioroboty humanoidalne yy, i, i po prostu mamy swój system yy, operacyjny, oprogramowanie, które gdzieś nam się wgrywa od dziecka. Ale śliczny harcik włoski, jeju, taka chudzinka. O, i w sweterku takim, płaszczyku właściwie. Uwielbiam psy. Nie mam oczywiście w domu, bo w moim przypadku pies no, miałby ze mną trochę pod górkę, a ja z nim. Chociaż właściwie ostatnio już nie jest tak źle, bo ja bardzo wcześnie wstaję, a kiedyś był to kłopot. No i wychodzenie z psem było po prostu takim niezbyt fajnym obowiązkiem. No ale no cóż, psinka też musi się wysiusiać.
No a teraz to już, yy, już mam tyle zajęć, że, że piesek, no nie wiem, czy by się odnalazł w moim świecie. No może kiedyś się jakiś trafi, któż to wie. Yy, na razie się bawię z Tosią, która jest u mojej kochanej Wioli. To jest taki fajny, mały grzywacz chiński, suczka, która to jest taka, taka słodziaczka, ale taka, taka, taka bojąca się wszystkiego i długo trwało, zanim ona się tak do mnie przyzwyczaiła. W ogóle nie chcę ze mną na spacerki chodzić. <laughs> Jak mam gdzieś z nią wyjść, to nie chcę. No ale cóż, to kobietka i tyle. No, o czym ja dzisiaj z wami porozmawiam? Yy, nie wiem, tak myślałam o, o wewnętrznym krytyku i naszym cieniu, naszym ręcznym hamulcu, który po prostu mamy w sobie i który nie pozwala nam funkcjonować na wysokich obrotach, na tym potencjale, który w sobie mamy, bo każdy z nas ma jakiś potencjał, mniejszy, większy, ale każdy ma. I gdybyśmy go nie mieli, to bylibyśmy martwi po prostu. I, no i mamy tego wewnętrznego krytyka, tak samo jak mamy wewnętrzne dziecko, mamy wewnętrznych rodziców, których mamy usystematyzowanych w swojej wyobraźni, w swoich wizjach i mamy tego wewnętrznego krytyka. Zazwyczaj ten wewnętrzny krytyk to jest głos, który słyszeliśmy w dzieciństwie. I on mówi takie niefajne rzeczy. No, naprawdę niefajne, bo i on się pojawia w różnych okolicznościach. Mówi, nie dasz rady, nie podołasz, jesteś za głupia na to, to ci się nie uda, nawet nie próbuj. I takie, wiecie, takie hamulce ręczne. I jak sobie czasem skojarzymy różne takie rzeczy z naszej przeszłości, z różnych okresów naszego życia, zazwyczaj z dzieciństwa, to, to zorientujemy się, że ten krytyk to jest jeden z naszych rodziców. Jeżeli go tak głębiej zaobserwujemy, no to zobaczymy, że jest to głos mamy, taty, jakiegoś wychowawcy, jakiegoś opiekuna, który po prostu nie pozwala nam na życie pełnią życia. Yy, Czy da się go wyłączyć? No myślę, że się da. No, praca długa, ciężka i mozolna nad poprawieniem systemu własnej wartości i pewności siebie. Co, jak wiecie, też nie jest łatwe. Jak już Wam mówiłam, pewność siebie budujemy od wewnątrz, nie od zewnątrz i, i Jest to też taka mozolna praca, bo musimy znaleźć jak najwięcej pozytywów i doświadczeń pozytywnych ze swojego życia, żeby móc się tym inspirować i wartościować. Ja wczoraj spotkałam na TikToku taką młodą dziewczynę, która była bardzo pewna siebie, nagrywa fajne filmiki, nie wiem jak, tam, jak ona się nazywa, bo ja po prostu lecę bez patrzenia na nazwy. No ale się zatrzymałam i powiem Wam, że mm, spodobała mi się jej osobowość. Była taka energiczna, pewna siebie, taka młoda i yy, doceniająca swoją kobiecość, swoją energię żeńską, którą ma. I właśnie tak sobie, tak, jak tak, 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 tak posłuchałam jej, to stwierdziłam, że ma dużo racji, mówiąc, że naszym największym potencjałem jako kobiet jest żeńska energia. I że ona załatwia wszystko. No, ma trochę racji. Odkąd weszłam w żeńską energię, znaczy staram się wchodzić i nie przebywać zbyt długo w męskiej, a czasem muszę, bo jeżeli załatwiam sprawę, które powinien za, za, załatwić partner, mężczyzna jakiś, ojciec, no ktokolwiek, ale męski osobnik, no to się złoszczę, bo mi się to nie podoba. I wchodząc w tą żeńską energię, weszłam w nią dwa, trzy lata temu prawdopodobnie, tak um, uogólniając, tak szukając czasu, kiedy to się zaczęło. I wiecie, po czym to, to poznałam? Ponieważ maluję kobiety zazwyczaj z zasłoniętym prawym okiem. A prawa półkula, ta, u Was to może być, że lewa, ale u mnie jest prawa. Wiem, gdzie jest prawe i lewo, ponieważ mam bliznę na lewej ręce i, i od dziecka mam bardzo dobre poczucie lewej i prawej strony właśnie przez tą bliznę, bo ona mi wyznacza kierunki. Ale wróćmy do tematu. Prawa półkula to ojciec, męska energia. Jeżeli ja zatykam w swoich obrazach oko, czyli za, za, zamykam męską energię, która jest we mnie i yy, yy, próbuję pokazać tylko swoją żeńską energię. To oczywiście dzieje się podświadomie, bo to nie jestem ja na tych portretach, chociaż czasem niektóre mogą być do mnie podobne, to nawet zrobiłam swój <laughs> abstrakcyjny autoportret, ale on też, też ma za, zamknięte, znaczy się przy, yy, przy, przysłonięte jedno oko prawe. Yy, więc to jest też jakaś symbolika, o której ja sobie nie zdawałam sprawy.
Że tak jest. Dopiero ostatnio, jak rozmawiałam z panią psycholog i pytała, jak spędziłam <clears throat> weekend, to mówiłam, że namalowałam obraz, pytała się jaki, więc opowiedziałam jej i ona właśnie mi to uświadomiła, że ja za, zakrywam swoją męską energię. No ciekawe, ciekawe i zastanawiam się, że gdyby, gdybym zrobiła warsztaty z arteterapii właśnie na temat narysuj swoją kobiecość, swój portret lub coś, cokolwiek związanego z kobiecością, co by to było i jakby do tego podeszły panie, które, które malowałyby te obrazy. W ogóle tak sobie, ja dzisiaj w ogóle, znaczy dzisiaj, no często tak mam, że jak jadę, to mam najwięcej pomysłów. Jak sobie y, y, jechałam, przede mną jechał autobus i był napis: wszystko zaczyna się od marzenia. Jej, jak mnie to zainspirowało. W ogóle to jechałam i tańczyłam, ludzie na mnie patrzyli w tych samochodach na jakąś walniętą, bo ja lubię się tak, wiecie, pogibać w tym samochodzie, nie trzymam kierownicy, taka jestem zadowolona <laughs> chwilowo, bo jest fajna muzyka i mogę się jakoś odstresować w tym korku, w którym stoję. No, no pewnie sobie myślą, walnięta, no walnięta, no jestem walnięta, no jakiś tam na swój sposób szalona, y, może i obłąkana, kto to wie, y, nie mam pojęcia. Y, nie stwierdzono mi <laughs> czegoś takiego jak obłąkanie, na szczęście. Myślę, że obłąkanie to jest chyba kwestia schizofrenii. I, i tego, tego nie mam, tego nie mam, kochani, przynajmniej na razie, chociaż podobno schizofrenię można nabyć, przebywając z osobami chorymi na, na tą chorobę. I mogłoby się to zgadzać, ponieważ spotkałam kiedyś osobę, która miała męża schizofrenika i przez piętnaście lat była przez, przez niego mocno dewaluowana i fizycznie, i psychicznie. I ona wykazywała objawy również schizofreniczki, chociaż nigdy nie chorowała i w rodzinie też nie było tej choroby. Więc no, są to takie mm, niezbyt ciekawe doświadczenia ludzkie. Mam nadzieję, że ta osoba wyszła z tych swoich objawów, bo piętnaście lat życia z schizofrenikiem to nic przyjemnego. I, i też to odbija się mocno na psychice. Także No fajnie, fajnie. Ale z czym fajnie? Z życiem fajnie, że y, y, mamy tyle doświadczeń, tyle możliwości, tyle przeżyć, y, które nas kształtują i, y, i, i rozwijają albo dołują i musimy jakoś z tym walczyć. A jak nie walczymy, to później mamy to odbicie w ciele, bo stres powoduje mnóstwo chorób. To już jest dawno udowodnione. No, zaczynam chyba wpadać jakiegoś doła mm, emocjonalnego. No i, yy, yy, i jakiś pan właśnie wyjeżdża samochodem. Dobra. Yy, która jest godzina nawet? Ja nawet nie wiem, która jest godzina. Ale chyba jeszcze mam trochę czasu, chyba jeszcze mogę Wam trochę po, pomarudzić i ponawijać o różnych aspektach życia. No i yy, zaczęło się od tego wewnętrznego krytyka. Aha, i może wrócę do tej pani, która y, była na tym TikToku. Młoda dziewczyna, fajna bardzo, bardzo fajną, pozytywną energią. Y, I y, ona powiedziała, że nas, że te, też to wiem, ale y, przypomniała mi o tym, że nasz mózg nie rozróżnia, co jest prawdą, a, a co fikcją. I na tym opierają się wszystkie afirmacje, y, różnego rodzaju y, intencje. Intencja to tak bardziej idzie, hmm, chyba bardziej duchowo z serca. Y, I y, a afirmacje i te drugie, jak się my, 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 brakło mi słowa. No ale dobra, zatrzymajmy się na afirmacjach. One wychodzą, że mózg nie rozpoznaje nam, co jest prawdą, a co fikcją i dlatego one są postrzegane jako świetne narzędzie do rozwoju osobistego i możliwości samorealizacji się. Jest w tym sporo prawdy, ale musi to być też z poziomu serca. Jeżeli tego nie czujemy, to afirmacje nie pójdą. Ja tak sobie myślę, co ja bym sobie mogła afirmować, żeby mój mózg to przyjął, nie robił oporu, nie włączał wewnętrznego krytyka, nie włączał hamulca ręcznego, co byłoby dla niego bezpieczne i konformistyczne, że nie musiałby się zmieniać. No tak siedzę, siedzę i myślę i tak sobie mówię. No jak ja bym sobie mówiła, że jestem sławną malarką i dobrze zarabiającą, to to by było dla mnie zgodne, bo to jest takie życzeniowo-marzeniowe, nie? Że maluję po to, żeby moje obrazy jednak gdzieś tam pokazać, yy, sprzedać, co idzie jak krew z nosa, yy, i, i być w tym coraz lepsza. No, wczoraj miałam, mówiłam Wam, że miałam taki moment, kiedy yy, po prostu stwierdziłam, że osiągnęłam szczyt swoich możliwości i, i, i czas rzucić malowanie i zająć się czymś innym. Ale co ja bym mogła robić bez malowania? Malowanie to moja terapia, mój sens życia, sposób na życie. Nawet jak tego nie sprzedaję, no to mm, bardzo mnie to relaksuje, uspokaja, cieszy. Więc chciałabym to dalej robić mimo wszystko, mimo tych myśli rezygnacyjnych, że, że rzucić malowanie. Bóg chyba dał mi znak, że mam nie rzucać, ponieważ wyszedł mi nawet całkiem fajny obraz tej złotej damy, to już Wam mówiłam. Więc może jednak dalej będę malować i próbować się rozwijać. Tym bardziej, że mój partner świetnie maluje i jest w stanie mi dużo nauczyć. I no, obecnie go nie ma i znaczy jest w moim życiu, ale nie ma go fizycznie i nie wiem kiedy, kiedy przyjedzie, bo jest, na, jest ta wystawa, jest ten wernisaż w Niemczech i zresztą on w ogóle mieszka w Niemczech. <laughs> Już Wam tak powiem, że no jest to kłopot. I no i to nasze wspólne malowanie i projektowanie odbywa się na poziomie wirtualnym. I, i też jest fajnie, też, też można się czegoś nauczyć, dowiedzieć. On mi doradza, jak te obrazy y, bardziej wypuklić, y, wysunąć y, y, i, y, i pokazać je. Być może ta Złota Dama to jest pierwszy obraz, który tak mm, mm, jako progres tej znajomości. Mm, I, i, <sighs> i może, może dlatego tak fajnie wyszła. Mm, może następny też będzie dobry.
Nie wiem, od czego to zależy. Czuję, że ogólnie nie mam weny jako takiej. Jest mi ciężko namalować coś fajnego. W ogóle ciężko jest mi coś zrobić fajnego. Cokolwiek robię, to mi się to nie podoba. Zresztą artyści tak mają, że im się to nie podoba. To też jest ten wewnętrzny krytyk, o którym próbuję gdzieś tam Wam opowiedzieć. I, i stwierdziłam właśnie, że może go da się pokonać właśnie takim myśleniem trochę życzeniowym, a trochę takim, takim marzeniem, które właśnie dzisiaj ten znak na tym autobusie, wszystko zaczyna się od marzenia. Może właśnie powinnam sobie tak mówić, wmawiać sobie, to uważam, że jest realne i zgodne z prawdą, że jestem sławną malarką, dobrze zarabiającą gdzieś tam na swoich pracach. Ktoś mnie pytał tak przy okazji, gdzie można obejrzeć moje prace. Na chwilę obecną, kochani, wyłączona jest stronka z moimi pracami, ponieważ ona była strasznie uboga i, no i też droga, bo tam miesięcznie coś musiałam zapłacić, a jak nie zapłaciłam, to po prostu ją wyłączali z automatu i nikt z Was nie mógł jej zobaczyć. Więc ją wyłączyłam i pracuję nad, przepraszam, nad tym, żeby założyć nową stronkę ze swoim rękodziełem, ze swoimi pracami. Chat G P T mi wszystko powiedział. Powiem Wam, że to jest taki kochany przyjaciel. On mi wszystko mówi. I wczoraj się jeszcze dowiedziałam, że Chat G P T można zamontować na WhatsAppie. I jak macie TikToka, to mogę Wam podesłać link do pana, który mówi, jak to zrobić. Zresztą sama mogę Wam też gdzieś tam powiedzieć, jak zamontować na WhatsApp, na WhatsAppie czata G P T, żeby sobie z nim po prostu gadać cały czas. Jeszcze tego nie testowałam. Normalny czat G P T ma ograniczenia, że tylko ileś tam możliwości jest zadania mu pytań, później już jest płatny, więc nie wszystko można, ale on mi mówi takie fajne rzeczy, właśnie jak założyć stronę internetową, gdzie i za ile. I już mam namiary na stronę za szesnaście złotych. I, i, i muszę się tym zająć, tylko ciągle mi jakoś tak ten czas ucieka przez palce. Ja przyjeżdżam z terapii, jestem zmęczona, jadę jeszcze do pracowni i, i próbuję coś tam ogarnąć, wywożę z domu różne moje prace, bo już przez tą zimę się tego tyle nazbierało, że już czas to wywieźć. A dzisiaj jeszcze takie, taką fajną jakby drabinko, krzesełko znalazłam, które wygląda Jakoś tak dziwnie, trochę jak sztaluga, ale stwierdziłam, że wezmę i będzie to też jako półka do mojego sklepiku, bo takie coś mi się przyda. Gdzieś tam coś na tym jeszcze postawić. No i też myślę, żeby skontaktować się z B W A w Katowicach i spróbować zrobić jakiś warsztat, bo w B W A można wynająć salę i tam są sztalugi. Nie musiałabym kupować swoich sztalug, a moglibyśmy zrobić jakieś pierwsze zajęcia związane z malowaniem intuicyjnym. Tak już mi to chodzi po głowie od jakiegoś czasu i, i zastanawiam się, jak to, jak to zrobić. No trzeba byłoby tam zadzwonić, nie? <laughs> Po prostu i dowiedzieć się, ile wynajem sali. No jest wynajem tej sali, na której ja się uczyłam malować, ale to nie jest sala, tylko to jest cała, cała powierzchnia galeryjna, tam jest chyba sto metrów, którą można po prostu wynająć na, i to kosztuje chyba jakieś czterysta złotych na godzinę. No mało, nie mało, dużo, niedużo, w zależności ile by kosztował moje, kosztowały moje zajęcia, ile osób by przyszło, czy to by się opłacało. Ale myślę, że o takiej mniejszej powierzchni, no po co mi sto metrów? Mi wystarczy, wiem, trzydzieści, żeby zmieścić na, kilka osób na, na tej, na tej powierzchni i żeby mogły namalować. Chciałabym też zrobić kiedyś malowanie przy winie, ale to musiałabym się dogadać z jakąś knajpą w Katowicach, która pomogłaby mi to zorganizować. No, na zasadzie jakiejś tam współdzielenia się kosztami. No i tutaj trzeba już by było też sztalugi mieć swoje. No w Lidlu są chyba te sztalugi w, w jakiejś przystępnej cenie. Ja kupiłam jedną, dwie kupiłam, bo jedną dostał pan, czy pan Arek kupił, czy ja kupię? Nie, pan Arek chyba kupił sztalugi, albo ja kupiłam, już nie pamiętam. W każdym razie w tamtym roku sztalugi, sztalugi zostały zakupione, ale tylko w ilości dwie sztuki. Tak mi się kojarzy chyba, że, że oboje mamy te sztalugi. I no, trzeba ich kupić po prostu więcej, żeby jeżeli ktoś przyjedzie na takie zajęcia, no trzeba kupić płótno, więc W zależności ile osób i jaki format chciałyby malować. Więc to, no to też są koszty jakieś, więc trzeba się nad tym dobrze zastanowić i pomyśleć, jak to ugryźć wszystko i w końcu zacząć żyć na swoich warunkach, tak jak ja chcę. No i jeszcze dochodzą te misy tybetańskie, koncerty mis tybetańskich i to są moje takie marzenia, że tak bym chciała żyć w tym, w tych klimatach. Robić nawet tutaj, bo przychodnia, do której chodzę, jest bardzo holistyczna i bardzo dobrze patrzy na takie rzeczy jak misy tybetańskie, jakieś holistyczne y, y, kierunki zdrowia, więc może kiedyś tam przy okazji y, też by się udało zrobić tutaj koncert. Mówiłam Wam, że byłam na takim koncercie, prawda? Mis tybetańskich w Jaworznie, nie, nie w Jaworznie, na Giszowcu, tam gdzie te targi są staroci, jest Dom Kultury i było, koszt był, zdaje się, czterdzieści złotych i ja policzyłam, że jest dwadzieścia chyba trzy albo dwadzieścia pięć osób przyszło. No to, no to takie granie godzinne, dwugodzinne, no około, około no tysiąca złotych można by było zarobić. Terapie holistyczne są coraz modniejsze, diety wegetariańskie, azjatyckie, keto, więc to wszystko y, idzie w tym kierunku utrzymania dobrego zdrowia, dobrego stylu życia, dbania o swoją urodę. To już taki kult wręcz dbania o urodę. Ja też tak się masuję, nie? Żeby ta moja buzia była taka młodsza i ładniejsza. <laughs> No, czasu nie oszukamy, ale możemy go trochę spowolnić. Także tak, kochani, dobrze, już się powoli ewakuuję do tej przychodni mojej i, i walczę z moimi demonami, z wiatrakami, ze wszystkim, co się, co się da, co ma prowadzić ku lepszemu życiu. Tyle. Pozdrawiam serdecznie, życzę Wam wszystkiego dobrego, miłego dnia i już prawie że weekend. Trzymajcie się cieplutko.